Cześć!
Cześć!
Dzisiaj zajrzałyśmy do Mango.
Wybrałyśmy kilka rzeczy z nowości i zobaczycie, co, co wybrałyśmy ciekawego, albo co wydawało nam się, że jest ciekawe.
Albo co wydawało nam się, że jest w dobrym <laughs> rozmiarze.
<laughs> Z tymi rozmiarami wiecie, że u nas też tak jest różnie.
Zapraszamy Was od razu na piątek, bo tam wybrane rzeczy z tego haulu będziemy stylizowały. To zobaczycie, jak sobie poradziłyśmy.
Będziemy usiłowały. <laughs>
Będziemy ratować. <laughs> Zobaczymy, co z tego będzie.
A teraz zapraszamy Was do filmiku dalej. Mam na sobie koszulkę w rozmiarze S, sto procent poliester, dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Słuchajcie, jak ją zamawiałam, nie zdawałam sobie sprawy, że ona tak okropnie prześwituje. <laughs> Coś ostatnio, coś ostatnio mam do tego szczęście.
Masz do tego szczęście.
Słuchajcie, prześwituje strasznie, a już nie pomijając taki dekolt. Ten dekolt jest tak, no mocno za biustem już. Słuchajcie, no w tym miejscu. Tu jest niby wiązane, co to wiązane, jak wiecie, tutaj, tutaj jest, no. Ona może nie jest zła, ale trzeba mieć coś pod spód. Jest taka, wiecie, no, delikatna. Bardziej jako taka ozdoba, wydaje mi się, niż sama koszula, jako taka koszula.
No tu trzeba ewidentnie mieć coś pod spód.
Coś, coś musimy mieć.
Ale powiem Ci, że kolory fajne i pasują.
Kolory fajne, dlatego właśnie ją zamówiłam. Myślałam, że nie będzie prześwitywać, prześwituje. No, zaraz jeszcze. Mam na sobie koszuleczkę, rozmiar S, sto dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, sto procent poliester, czarna. Słuchajcie, lubię czarny, ale to nie wiem, no nie przemawia do mnie po prostu. Ona tu ma zwężanie, wiązana jest pod szyją, jest dosyć szeroka, obszerna. No i tak nie bardzo, ja powiem szczerze, że nie bardzo wiedziałam, gdzie ją założyć, no bo też tak, no niezbyt fajna jest. Też jest ten dekolt dosyć tutaj taki mocny. Pod wszystkim trzeba mieć podkoszulek, bo i przed tą wcześniejszą, pod tą, na tej wcześniejszej i na, na tej, nie musimy po prostu. Mam podkoszulek założony. Natomiast no jest taka, trochę powiem szczerze, może nic specjalnego. Jakoś na tych modelkach niektóre rzeczy się naprawdę dużo lepiej prezentują niż, niż później przychodzą w rzeczywistości.
Tak.
No i tu mamy wszyscy rację, prawda? Zgadzacie się z nami?
<laughs> Chociaż po części.
Tak wygląda. Czarno-biały sweterek za sto trzydzieści dziewięćdziesiąt dziewięć w rozmiarze S, czterdzieści sześć procent wiskozy, poliester i, i, i elastan. Moja tutaj mi podpowiadała, nie wiadomo, która połowa jest z czego wykonana, pół na pół, <laughs> słuchajcie, być może. No jest dosyć szeroki.
W tematyce filmu Cruella, także coś takiego.
sto jeden Dalmatyńczyków, nie? Jeszcze centek brakuje. No ja te centki zamieńmy może na twoje, te takie, że będziesz biało-czarne, także będziemy takie bajkowe, sto jeden Dalmatyńczyków.
Po połowie.
Nie no, przyjemny materiał. No nie wiem, czy tak już chcę te wszystkie oversize. Już to pomijam.
No lubisz luźne.
Lubię luźne, no ale...
Nie aż tak.
No ale może już nie tyle tych rzeczy tych luźnych, bo też, też takie jakby troszkę, troszkę jakby było tego mniej. Albo rozmiar Z, albo znowu rękawy, nie wiem, coś.
No nie wiem, czy X S by coś uratowało.
Nie, bo to krój.
To już jest takie. Mhm.
To poczekam, aż sobie przejdą te oversize. Albo, albo zmniejszę.
Ale pomierzyć można, może Ci się akurat coś spodoba.
O, tak, tu prawda. Dobra. Jak w tonacjach czarnobieli, to wybrałam żółtą szachownicę. Szachownicę, akwy, poliester, ee, elastan. Ale powiem Wam, że całkiem przyjemne te, te tworzywa sztuczne. Takie milusie w rozmiarze S sto trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Duży, duży. Duży, mocno duży. No. Ja powiem szczerze, że ten skład o, jest sztuczny, jest, ale miły jest, bardzo milutki, milszy niż ten wcześniejszy.
Ale już...
Natomiast mm, jakby był troszkę węższy, to ja bym, fason po prostu jakby był węższy, to myślę, żeby ze mną został. Natomiast taki szeroki, to nie wiem, czy bym tak, czy tak chcę. No. Może pogramy w szachy?
Czemu nie?
Jesteś czarnymi czy białymi?
Ja wolę czarny.
No?
Jestem czarny charakter.
To, aha, aha, <laughs> słyszałyście.
<laughs>
Modne trencze, więc wybrałam trencz. Yy, myślę, że albo każda z Was w szafie ma, albo zamierza mieć, yy, albo ma coś podobnego, krótszego, dłuższego. Ja wzięłam z Mango. Słuchajcie, czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. To nie jest mało i tyle on kosztował. Yy, jest on w rozmiarze, wiecie co, miałam w koszyku chyba S i M, a on jest w rozmiarze M. Yy, jest bardzo duży. Jest bardzo duży. Widzicie.
Trzeba by z nim popracować, żeby wyglądał.
Trzeba z nim tutaj, będę musiała z nim popracować przy, przy stylizacjach. Natomiast fajne jest, ma odpinany kaptur. Może wiecie co, możecie mieć ten kaptur założony i tylko, że no, przeciwdeszczowo to to nie jest, bo jest wykonany z bawełny. sto procent bawełny, jest dosyć ciężkawy. Bo jak go tak, no, jak mierzyłam taki na przykład z poliestrem, w swoim składzie to miał poliester i bawełnę na tej, wiecie, wierzchniej tkaninie, to te mm, są po prostu lżejsze te, te wszystkie trencze. Natomiast takie z bawełną to są dosyć cięższe. Ma kieszenie i ma taką długość przy moim wzroście metr siedemdziesiąt cztery za, za kolano. No, jest za kolano.
Znowu taki konkretny oversize.
Super. Mango mam z mocnymi oversize'ami. No, chyba mi się już to przeje. Tym razem wybrałam coś klasycznego, czyli obcisłe też <laughs> troszkę. Sweterek osiemdziesiąt trzy procent wiskozy, pozostały to elastan i poliamid. I obcisły, mocno obcisły, natomiast w rozmiarze S, jak dla mnie troszkę za krótki. Lubię troszkę dłuższe te swetry, czyli wydaje mi się, że tak jak dla Ciebie, Monia, jak najbardziej. Natomiast na takie wyższe dziewczyny metr siedemdziesiąt, ja mam metr siedemdziesiąt cztery centymetry wzrostu, więc dla mnie trochę, no, no dla mnie troszkę krótkie, chociaż no noszą też albo te wysokie spódnice, więc ja się czepiam, no, ja się bardzo czepiam. Fajne guziczki, które są takie o, widzicie, pyk, i one są takie o.
Bardzo ładny.
Natomiast yy, no rękaw, no rękaw spoko, trochę, trochę obcisłe. Czepiam się, no czepiam się, ale muszę. <laughs> Tak, tak, to muszę się to chyba sto dziewiętnaście, powiedziałam jaka cena?
Za tę cenę to naprawdę masz prawo.
sto dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć.
Tak, mówiłaś.
Jak nie mówiłam, to powtarzam. No i za krótki, dla mnie za krótki. Czepiam się. Sukienka. Sukienka sto trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć w akryl, poliester, elastan. czterdzieści siedem czterdzieści trzy, już tam w opisie będziecie dokładnie mieć opisane, znaczy link do sukienki w rozmiarze S. Mocny oversize. Słuchajcie, mocny. No trochę krótka. Powiem szczerze, mam na sobie dżinsy, natomiast nawet jak bym chciała gdzieś tu podpiąć czy coś, no to wiadomo, że ona się też automatycznie skróci, nie? No, leginsy.
To bardziej tunika jak dla ciebie.
No dla mnie tunika. Także, także no, jedyny plus, że wiecie co? <clears throat> Nawet tak nie ciśnie. Mam na sobie spódniczkę, sweterek już Wam mówiłam. Musiałam trochę podpiąć, żebyście widziały spódniczkę w rozmiarze S za sto dziewiętnaście dziewięćdziesiąt. Akryl, poliamid, chyba elastan. Tak tu było. Ale jest bardzo przyjemna, długość bardzo fajna, a rozmiar też fajny. I w kolorze ona jest takim zielonym, oliwkowym, <laughs> szarym, takim troszkę wymieszanym. Długość mam ją taką troszkę przed kostkę i z rozcięciem z przodu, z kroczkami, które można ściągnąć, bo są przez całą długość. Yy, no, wiecie, no, przez całą, cały obwód. Już Wam pokazuję, jak wygląda. I tak się prezentuje. Te wszystkie odgłosy to z zewnątrz. Tu stukają, tam krzyczą, tu pukają. Kosmos. Jesteśmy w kosmosie. <laughs>
Mam na sobie niebieski sweter w centki, kosztował sto trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Mamy tutaj poliester z poliestrem, z akrylem i pięć procent wełny, także skład średni.
Plastik Fantastic.
Tak, wzięłam sobie rozmiar X S, bo wiedziałam, że będzie to rozmiar um, oversize i rzeczywiście taki jest. Rękawy ma bardzo szerokie, ale sam sobie wzór przyznam, że mi się podoba. I to, że ta panterka jest niebieska, tam chyba były jeszcze inne kolory.
Tak, niebieska jest, ale ta jest fajna.
Mhm, nie wygląda właśnie źle, tylko ten szeroki rękaw.
Ten skład.
No skład, <laughs> skład zabija, słuchajcie. No zobaczymy. Natomiast widzicie, tutaj jest bardzo pod szyję i mnie akurat bardzo drapie w tym miejscu. Więc może tu się skumulowało te pięć procent wełny z całości na kołnierzyku, nie wiem. <laughs> Ale jest w nim gorąco.
No, Magda, Magda szyję.
<laughs> No ewidentnie coś jej robi, ale nic dobrego. U mnie tym razem coś opisane jako t-shirt. Jak dla mnie to jest po prostu bluzka z kołnierzykiem. To ten kołnierzyk mnie zainteresował, <laughs> dlatego ją zamówiłam, ale przyznam, że mi się niezbyt podoba. Kosztowała sto dwadzieścia złotych i tutaj niespodzianka, bo mamy bawełnę dziewięćdziesiąt siedem procent i bodajże trzy procent elastanu, więc skład całkiem niezły. Ale wiecie co?
Jak przystało na t-shirt.
<laughs> Ten t-shirt, <laughs> ta bluzka jest taka dosyć tępa w odczuciu. To nie jest jakaś taka fajna bawełenka. Jest też prążkowana. No nie wiem, uważam, że akurat nie dla mnie. Mam na sobie również spódnicę, zaraz zobaczycie w całości, jak ona wygląda. Tutaj z guziczkami za dwieście złotych. Poliester z akrylem.
Mhm. Mocno, mocno się zmienia, mocno.
No powiem Wam szczerze, że jakbyśmy miały tam zamówić same rzeczy, które mają czyste składy, to byłoby ciężko. Byłoby ciężko, zresztą niestety w większości marek no jest gdzieś ten poliester z recyklingu modny teraz i jeżeli chcecie dostać jakąś bawełnę, czy dobrej, dobrej jakości, to jest podstawa, wiskozę, to jest ciężko.
No bo te bawełny też.
Zobaczmy sobie spódnicę. Spódnica jest taka jakby sweterkowa. Edzia się tu przyjrzała, mówi, że prześwituje.
Prześwituje, z bliska prześwituje.
Także super. <laughs> Kciuki u górę dla tej spódnicy.
Nie wiem. Prześwituje, powiedzcie same, że prześwituje. Jeszcze jak są te lampy, to... Hmm.
Także taki zestaw. Ona nie ma tutaj nigdzie kieszeni.
Znaczy, jakieś leginsy jakbyś założyła, to wiem, może by to było lepiej, ale na mhm, same majtki nie.
No na czarne kryjące rajstopy to pewnie by się ratowała. Natomiast wiecie co, za dwieście złotych poliester? No może jednak nie.
Pora na sweterek, też oversize, wzięłam rozmiar S, ale powiem Wam, że ten oversize wydaje mi się całkiem niezły, bo nie jest aż taki wielki. Rękawy też ma dosyć spoko.
Ładny jest. Kolor ładny.
Kolor ładny, on ma tutaj wzory, więc myślę, że jest fajny. Kosztował sto czterdzieści złotych, więc nie tak zbyt tanio. Natomiast prawie połowa składu to wiskoza, a reszta to tam poliester, poliamid, akryl. Natomiast w dotyku jest przemilutki, jest naprawdę fajny. I tutaj jest to rzecz, nad którą bym się zastanawiała. Kolor ma też uniwersalny, bardzo przyjemny. Akurat mam tutaj do szarych jeansów,
Też nie jest źle.
ale myślę, że do wszystkiego.
To jest uniwersalne.
Taki beżowy.
Dużo tych beżów ostatnio.
Dużo beży, ale ten beż jest ładny i ładny jest taki splot. Tutaj tego golfa jest w sam raz.
A dusi nie.
Nie, nawet nie. Chyba że zaraz się <laughs> wścieknie.
A dusi? Nie, nie gryzie, nie dusi.
<laughs> Nie gryzie, nie dusi, jest przyjemny. Natomiast no, może na wyprzedaży. Pomyślę nad nim na pewno. Znowu spódnica. Tak wzięło mnie na spódnicę, więc zobaczycie ich kilka. Tym razem wykonana z wiskozy, kosztowała sto dwadzieścia złotych, rozmiar S. I przyznam Wam szczerze, że tutaj w talii jest bardzo dopasowana. Ma z tyłu zapięcie na zamek i nie ma żadnego zabezpieczenia, jakby ten zamek, wiecie, trachnął. Więc nie wiem, <laughs> musiałabym jednak M-kę sprawdzić. Tak, dla takiego swojego komfortu, że to się gdzieś nie rozejdzie. Materiał jest cieniutki, także tutaj jakieś grubsze rajstopy wchodzą w grę, czy leginsy. Spódnica u mnie przy metrze sześćdziesięciu, zaraz zobaczycie, że no taka dosyć długa, wychodzi takie trzy czwarte, gdzieś tak, nie?
No jest. No ale spoko.
Z kropeczki, przyznam wam, że mi się całkiem podoba.
No i kolor, kolor, mnie się kolor podoba ten brąz, ale to już też wiecie, no. Nie będę się powtarzać. <laughs>
Rozcięcie ma na wysokości gdzieś tak moich kolan, a nawet trochę wyżej. Więc tak sobie myślę, że w sumie dla wyższej dziewczyny, tak jak Edzia, no to to rozcięcie to byłoby, tak myślę, że trochę jednak za wysoko.
Mhm. W połowie uda.
<laughs> A nie ma tutaj możliwości, żeby, wiecie co, jakoś sobie ją regulować, spinać, rozpinać. Te guziczki są na stałe, bo ona tutaj ma guziczki i tak sprawdzam teraz, tam jest ciało.
Trzy.
To jest zszyte tylko tutaj, więc jak będzie Wam zawiewać, to zawiewa tam przez to. Więc może niekoniecznie. Natomiast jesienny, bardzo ładny kolor.
Jesienny, no ładny, ładny.
Kolejna spódnica, znów kolory brązowe. Tu mamy taką, taki bardzo ciemnobrązowy z monogramem. Spódnica jest plisowana, wykonana w stu procentach z poliestru. Mam rozmiar trzydzieści sześć. Tutaj mi się nie dopina.
A ma zamek, więc niestety tutaj no, z gumą byłoby zdecydowanie lepiej. Natomiast niestety nie mamy gumy, więc polecam Wam, dziewczyny, które normalnie macie te trzydzieści sześć, no to w Mango jednak sobie zamówić trzydzieści osiem, bo się możecie nie dopiąć. Plisowana, jak już mówiłam, dwieście złotych. sto procent poliestru.
Mhm. Mój ten monograf praktycznie.
Jest ładna, ale bez przesady.
Masakra.
Zresztą zobaczcie sobie, mi sięga do kostki.
Świat schodzi na psy. Pometkowana cała. <laughs>
Wiecie co, no podoba mi się. Nawet bym ten poliester jakoś przeżyła, natomiast jest za mała i uważam, że zbyt droga. Ale myślę, że na wyprzedaży zobaczymy. Zobaczymy, co to będzie. Bo pomimo tego poliestru to ona jest taka dosyć zwiewna i przewiewna, więc nie powinno to jakoś bardzo przeszkadzać. A teraz coś w komplecie, tak może też ku przestrodze. Jak, <laughs> jak zauważyłyście, to lubię krótkie spódnice, ale bez przesady. Wzięłam sobie spódniczkę w rozmiarze trzydzieści sześć i od razu mówię Wam, że jest za mała. Mogłabym na siłę ją dopiąć, ale boję się, że zamek nie wytrzyma <laughs> takiej próby. Spódniczka jest bardzo krótka, także nie wiem, nie wiem jak to Mango szyje. <laughs> Niektóre rzeczy są za długie, drugie są za krótkie, no. Hmm. Natomiast jest wykonana głównie z bawełny. Ta zewnętrzna część ma podszewkę z poliestru, jest materiał gruby, przyjemny, taki naprawdę jesienny. Więc dla dziewczyn, które lubią mini albo które są troszkę niższe i na nich to będzie lepsza długość, to myślę, że jest super. Latają mi tu jakieś, wiecie co, dziwne rzeczy w powietrzu, <laughs> więc wyłapuję. Mam na sobie również bluzkę za bodajże sto dwadzieścia złotych, wykonaną z wiskozy i z poliestru. Ta wiskoza mnie dosyć zaskoczyła. Sama bluzka mnie dosyć zaskoczyła, bo na stronie wyglądała bardzo atrakcyjnie. A tutaj się okazuje, że taka nie jest. Widzicie pod spodem moją białą koszulkę z krótkim rękawkiem. Doskonale ją widać. I już Wam pokazuję dlaczego.
Prześwituje maksymalnie. Błyszczy się.
Bluzka jest taką szachownicę. Widzę, że szachownica jest w tym teraz bardzo na topie, przynajmniej w Mango. I mamy...
W Zarze też była. Przepraszam, miałam wcześniej.
O, w Zarze też faktycznie była.
No. No.
I tutaj macie tak, fioletowe kwadraciki na zmianę z, uwaga, transparentnymi. To jest praktycznie przezroczyste, taka srebrna nitka i to podejrzewam, że jest poliester, a pewnie ten fiolecik to jest ta wiskoza.
Pół na pół.
<laughs> Także pół na pół.
Skąd ten skład?
Super. <laughs> Natomiast no nie wiedziałam, że ona będzie aż tak prześwitywać. No, na stronie wyglądała zdecydowanie lepiej. Owszem, miała tam modelka jakąś, jakiś cielisty stanik, ale mnie to jakoś nie zastanowiło. Dlaczego ona, dlaczego ona ma coś takiego.
Musimy się bardziej przyglądać tym modelkom.
No liczyłam na to, że, że będzie fajniejsza. Mam rozmiar trzydzieści sześć, ona jest bardzo krótka, w zasadzie sięga mi tutaj dotąd. Jest dosyć opięta. Przy tym rozmiarze trzydzieści sześć jest naprawdę opięta, rękawy są bardzo opięte, więc generalnie jeżeli bym kiedykolwiek ją <laughs> rozważała, to raczej w rozmiarze trzydzieści osiem. Ale nie. Nie będę jej rozważać. Zamówiłam sobie kamizelkę tweedową. Mam tutaj rozmiar M.
Wzięło cię tweedy.
Rozmiar M. Nie wiem czemu. Nie pytajcie, bo nie wiem czemu wzięłam M-kę. Mamy osiemdziesiąt procent bawełny, dziewięć poliamidu, trzy poliestru, więc skład całkiem niezły. Ale na stronie wyglądała moim zdaniem dużo lepiej niż wygląda w rzeczywistości. Zresztą same zaraz zobaczycie, że nie powala. Natomiast kolor jest piękny. Kolor jest naprawdę ładny. To jest niebieski z, z kremowym. To nie jest biały. To nie jest biały. Tutaj mamy oszukane kieszonki, więc ich nie zapniecie. Guziczki perełkowe.
No jest wyszło.
No ale nie wiem, no tak jak ją trzymam w ręce, to mnie nie zachwyca. Nie pamiętam też ile kosztowała, ale chyba sto dwadzieścia złotych albo sto pięćdziesiąt.
sto dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć.
sto dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć już tutaj.
Już Wam powiem dokładnie. sto dziewięćdziesiąt, o nie kochana, sto dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Edzia zaraz sprawdzi. sto dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, no ale bawełna, tweed cieniutki. Wygląda tak. No wiecie co, w tym podglądzie to nawet nie wygląda jakoś bardzo źle. <laughs> Jak tak spoglądam
No ale ona musi być pod coś, nie? No bo na, na, to znaczy na coś, coś pod nią trzeba.
na coś. No ma taki krój pudełkowy, też nie jest nigdzie tutaj taliowany. No.
Ale dobrze wygląda. Nie, nie jest źle.
Jako taka narzutka, no
Bo trochę taka może staroświecka, nie? Czy nie?
to trzeba byłoby bardzo podkręcić, tak mi się wydaje, żeby miała taki modowy szyk. Hmm. No nie wiem.
Babciu, wróć.
Poprawka, widziałam się w lustrze. Nie, <laughs> na pewno nie. Wracam z kardiganem. Tutaj jest kardigan, jakiś taki wzór, to nie jest monogram, ale ładny. Kolor mamy taki jasnobrązowy, beżowy bardziej. Wzięłam sobie rozmiar S tym razem. Spójrzmy jeszcze tak szybciutko na skład. pięćdziesiąt procent wiskozy, trzydzieści procent poliestru, dwadzieścia procent poliamidu. Także skład jest całkiem, całkiem. I rzeczywiście ten kardigan w dotyku jest bardzo milutki. Nie ma podszewki, w środku wygląda tak. Zapinany na guziki.
Tutaj też mamy oversize. Już po rękawach widać, że są po prostu szerokie. Ale myślę, że się gdzieś tam wcisną pod jakiś płaszczyk czy kurtkę. O. Tutaj trzeba byłoby z nim też troszkę popracować, bo ja osobiście nie lubię takich, o, tak <laughs> zarzuconych po prostu rzeczy. Mogę się Wam zapiąć. Guziczki też takie
Staroświeckie.
staroświeckie, ale dodają uroku.
Plastikowe.
Hmm? Jak widzicie, długość zasłania pupę, więc w sumie jak ktoś lubi takie kroje do leginsów, to myślę, że okej, bo to co trzeba, to zasłoni.
Znaczy fajnie mieć takie luźne rzeczy.
Znaczy przy metrze sześćdziesiąt, <laughs> wyższe to chyba nie.
No ale fajnie mieć też takie rzeczy, bo my mówimy oversize, nie, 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 ale fajnie mieć parę takich rzeczy może w swojej szafie. Niekoniecznie całą szafę, no bo
Tak, no zależy jak tam się ubieracie. Natomiast ja tak z oversize'ów to mam naprawdę niewiele. No chyba że spinam paskiem.
to może warto.
No to wtedy nie wiem, czy to się liczy jako oversize. Tym razem na różowo. Takie no, czy to jest bolerko? Taki krótki żakiet. O, krótki żakiet do talii. Też tweedowy na podszewce. Z takimi guziczkami. Każdy innym kolorem. Powiem Wam szczerze, że te guziczki to jeżeli bym chciała go zatrzymać, to bym wymieniła, bo nie są za bardzo w moim stylu. Także całkiem fajna jakość, jak go dotykam.
Ja bym ich nie wymieniała, przecież fajne są. Ty się czepiasz guziczków kolorowych.
A wiesz, <laughs> wiesz, że ja to...
Wiem się, wiem, <laughs> ale fajne.
Akryl, poliester, wełna dwadzieścia dwa procent. No ale słuchajcie, no niestety to nie jest coś, co tak na zimę można w tym samym wyjść.
Już ci, kochana, powiem, ile kosztowało. dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Wełna nabija ceny. Tak, dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, rozmiar S. No tutaj akurat może nie do spodni, bo one mają, jak widzicie, za niski stan. Musiałby być trochę wyższy stan.
Maxi wysoki stan, nie?
No ale mam takie jedne, <laughs> także dałoby się jakoś to uratować.
No. Tylko czy do jednych warto mieć żakiet, nie?
No nie, nie, na pewno nie, no chyba że do sukienki. Myślę, że tutaj jakąś ciemną sukienkę świetnie ożywi ten żakiet.
Mhm.
Rzeczywiście jak gdzieś idziecie na jakąś imprezę, czy nawet gdzieś do biura, gdzie jest trochę chłodniej i trzeba jednak coś na siebie założyć, myślę, że jest fajny, ale uwaga, oczywiście, że mnie gryzie.
Wełna.
<laughs> Także mnie gryzie, więc niech Was to nie dziwi. Natomiast czuję tutaj po rękach, tak jak zginam, to, że gryzie. Także wełna jest na pewno.
Sam zamysł nie jest zły i nawet mi się to ubranko podoba. Tylko tak jak mówię, no dla mnie guziki do wymiany.
A dla mnie nie. Guziki nie są najgorsze.
Także
Gryzienie jest gorsze.
<laughs> są gorsze rzeczy.
Dobra, ściągaj, bo cię zje ten sweter, ten żakiecik.
<laughs> Zamówiłam też sobie ramoneskę podszytą futrem, coś takiego. Mam rozmiar trzydzieści sześć, czyli rozmiar S, a rozmiarówka jest od X X S aż do X X L. Także każda z Was znajdzie coś dla siebie. Wzięłam sobie kolor taki, to jest taki ciemny szary, grafitowy.
Grafitowy. Mhm. Ale ciekawie to wygląda.
Na początku myślałam, że brązowy, ale nie. Widzicie, jak ładnie wykończone.
Ładnie, ładnie.
I znajdziecie ten typ ramonesek w wielu firmach, bo już przeglądałam sobie też inne sklepy. To futerko jest niezwykle milusie i mięciusie. Oczywiście to nie jest skóra naturalna. Przynajmniej tak my nie mam, bo tam cena chyba była.
Żakiet dwieście, to żakiet dopisane. dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Czyli prawie trzysta złotych. Jest sto procent poliestru wszędzie.
Ale to ci przynajmniej ta odzież wierzchnią zrobi, a to różowe pnie.
Mhm, tak, bo to tak ala taki kożuszek. To jest ala kożuszek. I przyznam Wam, że fajnie, właśnie krój ramoneski. Ramoneska biker, coś takiego.
Te rękawy fajne. To takie odwin.
To jest chyba jako biker w ogóle opisane. Rękawy, jak widzicie.
Tylko że tu rękawy y, da się wydłużyć przez to, wiesz.
Tak, bo to jest tylko wywinięte, to nie jest zeszyte, więc możecie sobie pokombinować. Zapinamy na zamek.
Czyli wszystkie dziewczyny, które solidaryzują się z długimi rękami.
Tak, dadzą radę.
<laughs>
Tutaj sobie możemy odgiąć. Także myślę, że dla tych z Was, które bardzo lubią ramoneski i nie chcą się z nimi rozstawać na okres zimowy, to jest to świetne rozwiązanie. Uważam, że ładnie się układa. Ten rozmiar trzydzieści sześć S jest na mnie odpowiedni. Tutaj sprawdzam jeszcze, wszystko jest ok.
Fajne.
Zresztą zobaczycie go w stylizacjach, jakie tam mam na niego pomysły. Może Edzia nawet coś tam się przyklei.
Przemycimy. Coś przemycimy.
Zobaczymy. <laughs> Zobaczymy, co to będzie. Dobra, jestem z powrotem. <laughs> Edzia tu mówi, że zakonnica. <laughs> Może trochę.
Przebranżowiłaś się, kochana, przebranżowiłaś się.
sto trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. W całości sztuczny skład poliester, poliamid, elastan, S K.
A jaki to jest rozmiar? X X L?
To jest S K.
A, to oversize.
To jest S K. Tutaj jak widzicie rękawy są dobre, to chociaż jedno jest fajne. Chociaż jak lubicie takie oversize, też mam na nią pomysł, bo czasami mam takie dni, że może bym chciała coś takiego. No jeszcze nie wiem.
Kobieta zmienną jest normalnie jak pogoda.
<laughs> Tak, ubrań zawsze jest za mało.
Ta długość, trochę za długi. Muszę popracować nad nią w stylizacji.
Długość. Faktycznie ona jest długa, jak na metr sześćdziesiąt, no to ciut za kostkę, więc raczej do obcasów, tak na jesień, zimę, żeby jednak nie, nie ubrudzić tego spodu. Zresztą widziałam, dużo jest takich stylizacji, że dziewczyny na przykład mają buty, nawet na szpilce albo płaskie, ale do tego mają spodnie, które się włóczą po ziemi. Dajcie znać, czy tak chodzicie, bo widziałam całą masę takich stylizacji jesiennych i no ja bym tego tak, tak nie nosiła.
To jest bardzo niepraktyczne. Ale to ci powiedzą, moda nie, to ci powiedzą, moda nie musi być praktyczna. A ja jestem trochę praktyczna.
No ale wiesz, brudne spodnie to nie są ładne.
No, no, zero estetyki.
<laughs> Także zależy jak tam, co wy o tym myślicie, czy, czy takie nosicie, czy to są tylko, jak myślicie, czy to są takie stylizacje tylko do pokazania, że to jest fajne, a tak się nie chodzi.
No tak, tak. Nie. Chyba tak, chyba tak. My jesteśmy za prakty, prakty, my jesteśmy za praktyczne panie.
Chociaż tak, <laughs> pani praktyczna.
<laughs>
Chociaż kiedyś pamiętam, że też była taka moda przy tych dzwonach, żeby one sięgały do ziemi, wtedy bardzo wydłużało nogę, no ale pamiętam, że się właśnie ten dół od spodni, nie dość, że był brudny, to on się jeszcze szybko strzępił.
Było. Do kolan było mokre. Ale do kolan mokre na swobodnie, cokolwiek to.
No, ale widzę, że niektórzy dalej tak stylizują, to dajcie znać, czy tak chodzicie w ogóle, czy co o tym myślicie. Tutaj mamy taką długość, że no tego się nie ubłoci, bo jednak jest to może tyle. Wpadło Wam coś w oko? Coś Wam się spodobało? Czy może coś Wam się bardzo nie spodobało?
Mnie coś wzięło ostatnio na szachownicę. <laughs> Dziękujemy za subskrypcję, zapraszamy do subskrypcji nowe osoby. Dziękujemy za komentarze, zapraszamy do kolejnych naszych filmików.
Tak. No i zajrzyjcie do nas na Instagrama i bądźcie z nami w każdy wtorek i piątek o osiemnastej, a czasami w niedzielę coś tam jeszcze się będzie pojawiało, także bądźcie przy nas.
Tak, tak zwane bonusiki.
Tak, <laughs> do nas.
Trzymajcie się, na razie, cześć.
Pa!